Socjalistyczna opozycja krytykuje najnowsze decyzje prezydenta Sarkozy'ego. Jedno z tych posunięć ma na celu walkę z wysokimi cenami mieszkań. Rząd zwiększy o 30% maksymalną dozwoloną powierzchnię budynków mieszkalnych. Dzięki temu na tym samym obszarze będzie teraz można zbudować o 30% mieszkań więcej. Jednak najwięcej reakcji wywołuje zapowiedź podwyższenia podatku VAT o 1,6% przy równoczesnym obniżeniu opłacanych przez pracodawców składek ubezpieczeniowych.
Finalement, c'est cela qu'il a annoncé, Nicolas Sarkozy. Il ne se dit pas candidat, mais on connaît déjà son.
Nicolas Sarkozy mówi, że jeszcze nie jest kandydatem, ale już znamy jego program.
Et on va accroître encore la précarité.
Ten VAT Sarkozy'ego to dalsze zaciskanie pasa.
La vraie compétitivité aujourd'hui, c'est ce que François Hollande propose.
Konkurencyjność gospodarki pozwolą zwiększyć kroki, które proponuje François Hollande.
C'est d'abord la finance au service de l'économie.
On chce, by sfera finansowa służyła gospodarce. Podejmując niepopularną decyzję, Nicolas Sarkozy stara się pokazać, że jest politykiem odpowiedzialnym.
Nicolas Sarkozy réessaye ce qu'il a fait en 2007 et ce qu'il a fait en 2008, c'est de jouer sur la carte de l'économie et de parler de mesures courageuses pour le pays.
Nicolas Sarkozy chce zrobić jeszcze raz to, co udało mu się w roku 2007 i 2008. Chce postawić na gospodarkę i mówić o odważnych decyzjach, jakich kraj potrzebuje.
Et c'est vrai que ça a été payant en 2007 puisqu'il a été élu président.
Wtedy to mu się opłaciło, bo został wybrany. Teraz chce być prezydentem na czasy kryzysu, ale nie jest pewne, czy mu się to uda, bo jest bardzo niepopularny.
C'est un président de crise, Nicolas Sarkozy. Maintenant, pas sûr que, compte tenu du niveau d'impopularité extrême d'aujourd'hui, il puisse remonter dans l'opinion juste après cette intervention télévisée.
Podwyższenie VAT-u może spowodować wzrost cen detalicznych. Związany z tym spadek siły nabywczej ludności mógłby z kolei negatywnie wpłynąć na konsumpcję i na ogólny stan gospodarki.
Vous vous adaptez aussi chez Carta, moins 30, moins 40, moins 50.